Cześć Wam! Często zadajecie mi różnego rodzaju pytania. Jednym z takich pytań jest, dlaczego tym się zajmuję, co widzę w tym, by nagrywać filmiki i pokazywać triki, w jaki sposób można przechytrzyć bukmachera, w jaki sposób można osiągnąć stały dochód na bukmacherach. I tutaj, jakby to powiedzieć, ja sam sobie zadałem takie pytanie, ale to już dawno temu, zanim jeszcze zacząłem robić szkolenia, więc przede wszystkim dlatego, że ma to sens. A dlaczego według mnie ma to sens? Ma to sens z kilku powodów. Po pierwsze, kocham to, co robię. Kocham to, co robię, uwielbiam się kształcić, uwielbiam zdobywać wiedzę i uwielbiam cały czas wymyślać nowe sposoby. Później Wam za chwilę, to znaczy może za chwilkę Wam powiem, jak to wygląda proces mojego myślenia i w jaki sposób ja wymyślam patenty na bukmacherach i nie tylko na bukmacherach, ale przede wszystkim w jaki sposób ja do tego dochodzę, ok? Ale zanim do tego dojdę, to muszę Wam powiedzieć, że numer 1, satysfakcję sprawia mi nauka. Numer 2, większą satysfakcję sprawia mi odkrywanie czegoś. Do odkrycia czegoś to często jest wiele, wiele prób. A numer 3, jeszcze większą satysfakcję sprawia mi, kiedy tą wiedzę przekazuję innym. Kiedy nauczam innych, to wiem, że coś pozostanie po mnie. To jest tak jak, powiedzmy, ja mam taką definicję nieśmiertelności. Wyobraźcie sobie, że ludzie jako gatunek w pewnym sensie są nieśmiertelni. W jakim sensie? W sensie takim biologicznym. Stricte każdy dąży do tego, podświadomie lub bardziej świadomie, dąży do tego, żeby coś pozostawić po sobie. I najczęściej jest to forma pozostawienia po sobie genów, tak? Dlatego mamy pociąg seksualny i dlatego na przykład płodzimy dzieci, czy rodzimy dzieci. To służy temu, żeby coś po nas pozostało, tak? Więc w tym sensie możemy być nieśmiertelni, zostawiając na przykład geny, gdzie nawet jak my umieramy, to nasze geny żyją dalej, tak? Tak robią zwierzęta, tak robią wszystkie istoty żywe. Natomiast, znaczy no nie wszystkie żywe, ale znaczy tak, no. <laughs> Natomiast druga forma nieśmiertelności to jest żyć w kimś innym. Żyć w kimś innym poprzez na przykład przekazywanie jakiejś tam wiedzy. I wyobraźcie sobie, że na przykład taki Einstein, czy Mozart, czy wielu innych sławnych, wielkich ludzi, którzy coś osiągnęli, oni może już na przykład nie żyją na tym świecie, ale w dalszym ciągu żyją w nas, w naszych głowach, są w pamięci nas wszystkich i w tym sensie gdzieś oni się spełnili, tak? Zostawili swoje geny. Nikt za bardzo się nie zastanawia nad genealogią Dzieci Einsteina i jego wnuków i tak dalej, i tak dalej, czy byli, czy nie byli, może ktoś tam się interesuje, czy innych wielkich ludzi. Czyli jednak ten człowiek poszedł w kierunku innej formy przekazania siebie, bycia dla innych czymś tam więcej. Ja akurat może śmieszny temat sobie wybrałem bukmacherka, to znaczy kanał dotyczy bukmacherki, ja się zajmuję ogólnie teorią gier jako nauką, która ma zastosowanie nie tylko w samych grach, tylko to się tak potocznie nazywa, ale ma zastosowanie w biologii, właśnie w genetyce, w psychologii, w stosunkach międzyspołecznych, w polityce, w sporcie, w wojnie, w matematyce, w ekonomii przede wszystkim. Można by wymieniać i wymieniać. I akurat na bukmacherce udało mi się to przekuć w zarabianie pieniędzy. O tym zaraz przejdę też, w jaki sposób ten schemat myślowy wygląda. Natomiast chciałbym, żebyście wiedzieli, że te trzy rzeczy powodują, że ja się spełniam. Czyli po pierwsze, kocham się uczyć, po drugie, kocham odkrywać, a po trzecie, kocham przekazywać wiedzę. I dlatego właśnie jest ten kanał. Druga sprawa, dlaczego inni tego nie robią? Dlaczego większość ludzi przegrywa u bukmacherów? I nie tylko u bukmacherów, na różnego rodzaju grach losowych, czy automatach, czy totolotkach, jakiś tam lotto, prawda, duży lotek i tak dalej, i tak dalej, zdrapki, nie zdrapki i tak dalej. Dlaczego ludzie grają i dlaczego w ogóle przegrywają? Po pierwsze, dlaczego grają, to jest taka ciekawostka, że im biedniejsze społeczeństwo, tym więcej gra. Jakie z tego można wyciągnąć wnioski? Wnioski można wyciągnąć z tego takie, że na przykład w Niemczech Niemcy mają o wiele mniejszy dochód z loterii, o wiele mniejszy, chociaż są o wiele bogatsi i jest ich więcej. A mają mniejszy dochód. Dlaczego? Dlatego, że oni nie potrzebują marzyć o szóstce w totka, czy tam ich odpowiedniku, nie potrzebują wygrywać fortuny, żeby ich życie się odmieniło, a człowiek im bardziej jest zdesperowany, im bardziej mu czegoś brakuje, im społeczeństwo jest biedniejsze, tym bardziej szuka nadziei w losie, co jest ogólnie z teorii gier bardzo błędną decyzją. Wszyscy organizatorzy gier zdają sobie z tego sprawę, dlatego jak grzyby po deszczu rodzą się nie tylko nowi bukmacherzy, ale też i nowe firmy, nowe gry. Kiedyś duży lotek był tylko w środę i sobotę. Milion w środę, milion w sobotę, czy coś takiego było. Czy miliard, już stary, nie pamiętam. W każdym razie kiedyś było to tylko w środę i sobotę, teraz już wtorek, czwartek i sobotę. Czyli już 3 razy w tygodniu. Multilotek codziennie, minilotto codziennie. Jakieś powstało keno, to już dla tych graczy, którzy mają potrzebę grać i rano, i po południu, i wieczorem, żeby jak żona ich wysyła do sklepu po zakupy, to zamiast wrócić z zakupami, to stoją i patrzą, jak cyferki się losują. Generalnie o tym można by jeszcze bardzo długo gadać, bardzo długo, natomiast chcę się skupić na rzeczy najważniejszej.
Mianowicie na tym właśnie błędzie poznawczym. Otóż po pierwsze, dlatego ludzie grają, że szukają sobie jakiegoś wyjścia. I bardzo dużo ludzi do mnie przychodzi na szkolenie takich desperatów, których ja odsyłam po prostu do pracy. Jak przychodzi do mnie desperat, który po prostu przegrywa, do tej pory cały czas przegrywał i przegrywa, czy na bukmacherce, czy na innych instrumentach, i on po prostu wierzy, że przyjdzie do Bukiego i Buki odmieni jego życie, to ja najpierw mu każę iść albo do lekarza, albo do pracy po prostu. No bo po prostu taka osoba nigdy nie zarobi pieniędzy na bukmacherce. Trzeba mieć chłodną i zdrową głowę. Nie potrzebuję desperatów, nie potrzebuję ludzi uzależnionych od hazardu, bo ja nie jestem terapeutą, żeby ich leczyć, tylko ja chcę nauczyć ludzi, którzy mają zdrowe podejście do bukmacherki. To jest numer jeden. A teraz kilka takich przykładów wam podam, bo jaki właśnie dlaczego ludzie też przegrywają, bo to też jest takie te pytanie głębsze troszeczkę, na które chciałbym odpowiedzieć. <clears throat> Ludzie, i nie ogólnie ludzie idą najmniejszą linią oporu. Podejmują decyzje bardzo często intuicyjnie. Czyli to, co czują, to po prostu robią to, co im najszybciej mózg podpowiada. Mózg też chce iść na łatwiznę. Jak się zapytam was w tym momencie, ile to jest 32 do kwadratu, to jeżeli wam to jest niepotrzebne, to nawet nie musicie liczyć, ale jeżeli byście mieli zadanie, ile to jest 32 do kwadratu, to zapewne każdy wyciągnie kalkulator i policzy i wyjdzie mu, że to jest 1024. Tylko różnica polega na tym, że korzystając z najmniejszej linii oporu, czyli idąc wygodnie, mózg jest leniwy, mózg nie jest stworzony do tego, żeby myśleć. Korzystając z tej najmniejszej linii oporu, korzystamy z takich heurystyk, typu na przykład kalkulator, typu na przykład telewizja, typu na przykład jakieś wiele innych rzeczy, które nam ułatwiają przejście, wygodne przejście do następnego stanu rzeczy. Nie zastanawiamy się nad tym, dlaczego tak jest, dlaczego 32 do kwadratu to jest 1024, albo czemu a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat w trójkącie prostokątnym, jak to odkrył Pitagoras. I to coś powoduje, że podejmujemy decyzję tak, żeby po prostu nie przemęczać, nie przegrzewać naszego umysłu. Takie myślenie pozwala łatwo, wygodnie żyć, ale takie myślenie nie pozwala na osiąganie sukcesów. I taki przykład.
Ludzie mnie pytają, jak to jest możliwe, że ja znam 4,5 tysiąca numerów telefonów na pamięć. Ja jeszcze nawet z dzieciństwa znam numery. I obecnie może nawet więcej, ale już teraz tego nie sprawdzałem. 4,5 tysiąca to było parę lat temu, kiedy sobie spisywałem te numery. I faktycznie tak jest, że mam tą pamięć taką dobrą. Ona nie była, to nie jest pamięć genialna, że ja po prostu się urodziłem genialny, tylko po prostu od dziecka trenowałem sobie wiele rzeczy. Wiele rzeczy, które są dla przeciętnego człowieka, dla jego mózgu są po prostu niewygodne. A ponieważ mózg jest leniwy, to je odrzuca. Po co pamiętać numer telefonu, skoro można go zapisać w książce telefonicznej? I tu jest właśnie taki mechanizm. Spróbujcie sobie kiedyś na przykład, ostatnio mi powiedział jeden z moich ludzi z Warszawy, powiedział mi z moich szkoleniowców, powiedział mi, że ty faktycznie pamiętam numery telefonów te, gdzie jak chodzę do paczkomatu, to muszę wpisać numer telefonu i wtedy te numery zapamiętuję. Dlaczego? Bo ich używa. W momencie, kiedy używacie czegoś, to wymuszacie na swoich szarych komórkach, na swoich neuronach połączenia między neuronami. Każdy ma mniej więcej taką samą ilość tam neuronów. Ja wcale nie mam więcej od was. I tylko kwestia jest tego, ile tych połączeń między neuronami jest, no nie? I na przykład ktoś, kto nie trenuje mózgu, to będzie miał tych połączeń mało i będzie szedł tą najmniejszą linią oporu. Taki człowiek przyjdzie do mnie na szkolenie i on oczekuje, żeby mu dać gotowy patent i co on ma postawić i on pójdzie i postawi i tak dalej. No to taka osoba nie osiągnie sukcesu nigdy. Natomiast człowiek, który szuka i kombinuje i zaczyna używać tego mózgu, czyli te 32 do kwadratu policzy w pamięci, spróbuje, nawet się pomyli, policzy jeszcze raz, to tak w momencie takiego procesu myślowego buduje się mnóstwo połączeń między neuronami. Od prostych przykładów po bardzo skomplikowane. No ja obecnie podnoszę numery telefonów do kwadratu w pamięci. To kalkulator zwykły tego nie policzy, tylko naukowy, bo to jest 18-cyfrowa liczba, więc tutaj jakby to powiedzieć, jest to już taki zaawansowany proces, gdzie ćwiczyłem to wiele, wiele lat temu. I pomyślicie sobie, no po co to robić, tak? Po co to robić? Otóż właśnie to daje mi bardzo dużo. Dlatego, że jak patrzę teraz w oferty bukmacherskie, to ja widzę wartości oczekiwane od razu patrząc na cyferki. Robię to tak szybko dzięki temu, że wypracowałem sobie to w mózgu. Natomiast to, czego ja uczę na szkoleniu ludzi, to uczę ich przede wszystkim myśleć, uczę ich przede wszystkim odkrywać. Bo to, co ja znajduję na kilku polskich bukmacherach, przykładowo, i kilku zagranicznych, to dopiero ile jest błędów na jakichś 900 bukmacherach w Europie.
Tego jest po prostu cała kopalnia, tylko na to trzeba mieć oczywiście czas. Natomiast błędy się powtarzają, błędy są bardzo podobne i tą wiedzę, którą ja przekazuję na szkoleniach, bardzo łatwo przekuć w samemu znalezienie patentu. Wszystkie patenty, było ich parędziesiąt, już prawie setka na moim koncie, właśnie na tym się opierały. Opierały się na tym, że zadawałem pytanie, to było numer jeden. W momencie, kiedy zadajesz pytanie sam sobie, dlaczego tak jest, albo zauważysz pewną korelację i się zastanawiasz, dlaczego tak jest, to szukasz odpowiedzi. Jak szukasz odpowiedzi, budują się właśnie te połączenia między neuronami i dochodzisz do jakichś tam wniosków. Poprzez wnioskowanie to jest taka różnica, że jeżeli ja ci powiem, że tak jest, bo tak jest, a ty w to uwierzysz, to tobie wleci do głowy i wleci i z tego nie skorzystasz. I nigdy nic nie osiągniesz, jeżeli będziesz tak robił. To znaczy, mnóstwo ludzi opłaca jakieś tam pseudo, powiedzmy, typerskie strony i tak dalej, gdzie ktoś im mówi, że tak masz stawiać, bo tak jest i koniec. Nie próbuj tego zrozumieć, dlaczego tak jest. No i ludzie chcą, po prostu chcą, bo to jest lenistwo, to jest wasze lenistwo, lenistwo większości ludzi, lenistwo mózgu, żeby po prostu wierzyć w coś. Wierzyć w coś jest łatwiej, przyjąć na wiarę. Tak jest, bo tak ktoś powiedział, więc tak robimy, bo tak jest, no nie? Natomiast dopiero otwierając swój umysł i zadając sobie te pytania, budujecie sobie wnioski. Jak sobie budujecie wnioski, własnych wniosków się nie zapomina. Dlatego właśnie nauczyłem się 4,5 tysiąca numerów telefonów na pamięć, ponieważ one buduje informacje już wielocyfrowe, dlatego że one się już powtarzają, te cyfrowe informacje. Jak na przykład każę ci zapamiętać cyfrę 5. No to powiesz, no dobra, okej, 5. Jak się zapytam ciebie za powiedzmy 7 lat, jaką cyfrę kazałem ci wtedy zapamiętać, to możesz mieć problem, czy to była piątka, czy dwójka, czy czwórka, czy co to było i tak dalej. A jak zapytam się ciebie, z czym kojarzysz cyfrę 5? I ty powiesz sobie, no 5 kojarzę na przykład z liceum numer 5, do którego chodziłem, albo powiesz na przykład, sobie skojarzysz, każdy ma wewnętrzne skojarzenie jakieś emocjonalne i sobie skojarzy, no 5 najlepsza ocena w szkole, albo w tamtych czasach powiedzmy, tak? Albo no, z czymś sobie tą piątkę skojarzy, każdy może sobie piątkę z czymś skojarzyć, tak? 7, no 7 dni w tygodniu przykładowo, tak? Czy coś w stylu, każdą cyfrę możesz sobie skojarzyć. Budujesz informacje poprzez zadanie sobie pytania, budujesz sobie informacje. Wtedy jak ja zapytam się ciebie za x lat, o jakiej cyfrze wtedy rozmawialiśmy, to ty będziesz pamiętał, o jakiej cyfrze rozmawialiśmy, dlatego że zbudowałeś sobie informację. Własnych wniosków mózg nie zapomina.
Natomiast przyjęcie czegoś na wiarę, czyli zapamiętanie na siłę, powoduje wyrzucenie tego z pamięci. I tak samo teraz ja na przykład operuję już wieloma cyframi, tak? Czyli to już jest po prostu ciągi cyfr, które zapamiętuję, każde cyferki już mam pobudowane jakieś tam informacje, więc jestem w stanie po ileś cyfer naraz zapamiętywać, czyli liczby wielocyfrowe, co mi ułatwia, to jest takie przyspieszenie mózgu, ale dobra, tym nie będę wam tutaj zadręczał waszych mózgów, bo już się pewnie przegrzewacie co niektórzy, więc chciałem wam tylko powiedzieć, że na tym polega proces odkrywania patentów przeze mnie. W taki sposób to robię, że przeglądam oferty buchmacherów, patrzę na te oferty, przede wszystkim czytam wszystkie zdarzenia. Każde zdarzenie, w zależności od tego, jak się nazywa, logicznie rozbijam na czynniki pierwsze. Co znaczy, że czy oba zespoły strzelą gola w pierwszej połowie. Patrzę, że oba zespoły strzelą w pierwszej połowie, to znaczy, że i pierwszy zespół, i drugi zespół w pierwszej połowie strzelą bramki. Patrzę, jakie jest zdarzenie odwrotne, czyli jeden z zespołów nie strzeli, tak? Logiczne. Jeden z zespołów, może jeden strzelić, drugi nie strzelić, tak? Przykładowo. No taki prosty przykład, ale generalnie są trudniejsze, skomplikowane zdarzenia, jak na przykład zdarzenie pod tytułem który zawodnik będzie miał pierwszy breakpoint w meczu tenisa ziemnego. Zdarzenie live, prawda? Przykładowo. I bardzo ważne jest czytanie. Czytanie i rozumienie tych nazw zdarzeń. Potem dopiero patrzenie na cyferki, przeliczanie na podstawie tego prawdopodobieństwa tych zdarzeń, przeliczanie wartości oczekiwanej i przede wszystkim szukanie zdarzeń przeciwnych, zamykających koło. Czyli jeżeli to zdarzenie oznacza to, to co oznacza zdarzenie przeciwne, że to się nie wydarzy. To są takie niuanse, ale one mają bardzo duże znaczenie. No i w tym momencie, jak przeglądacie sobie taką ofertę ze wszystkich sportów, to uwierzcie mi, że tam jest mnóstwo błędów. I jak będziecie ćwiczyć swój umysł i będziecie analizować coś, co może nie jest przyjemne, ale pod tym kątem zaczniecie podchodzić do bukmacherki, zobaczycie, że bukmacherzy popełniają mnóstwo błędów. A skąd wiem, że popełniają mnóstwo błędów? Po pierwsze dlatego, że je znajduję, a po drugie, bukmacherzy również idą najmniejszą linią oporu. To znaczy, jeżeli nie ma masy krytycznej, jeżeli jedna osoba na 1000 zarabia na bukmacherce, to oni tak mają z tych 999 na 1000 mają takie dochody, że im się nie chce w tym momencie poprawiać każdego błędu i nie robić tych błędów. To jest po drugie, a po trzecie musieliby zatrudniać kogoś takiego jak ja. Prawdopodobnie nie byłoby ich stać po to, żeby takich błędów nie mieli.
No, więc to są takie trzy główne argumenty. Natomiast jeszcze raz mówię, ludzie przegrywają przez to, że ich wygoda, lenistwo mózgu powoduje to, że idą sobie na przykład do punktu bukmacherskiego, a sobie wytypuję, a będę liczył na szczęście. A co mnie to interesuje, jakie jest prawdopodobieństwo? Nie wiem, czy zauważyliście, ale do ludzi przemawia argument, że Kowalski wygrał. Dlaczego ludzie grają w lotto? No jakiś Kowalski wygrał. No normalne, że jakiś Kowalski wygrał. Jak gra 7 milionów użytkowników w Polsce, 7 milionów Polaków gra w Polsce, to znaczy tyle zakładów, bo niesprawdzane jest, że jeden gość zagra 10 zakładów, a iluś tam nie zagra w ogóle. No to 7 milionów zakładów po 4 zł to jest 28 milionów. No to jak 7 milionów zakładów, a prawdopodobieństwo jest 1 do 13 milionów, tam chyba 824 800, z tego co pamiętam, trafienia szóstki w totka, to nic dziwnego, że co tam drugie mniej więcej losowanie, ktoś tą szóstkę trafia, tak? Więc jest to oczywiste i logiczne. Natomiast to, jakie ty masz prawdopodobieństwo trafić i jaka jest twoja opłacalność takiego zakładu, to już ludzi nie interesuje, no bo jak powiem ci, że masz szansę 1 do miliona, no to powiesz, że to są bardzo małe szanse. A jak powiem, że masz 1 do 14 milionów, to też powiesz, że to jest bardzo mało. I ludzie takimi liczbami operują. Bardzo mało, średnio, bardzo dużo, duże szanse, małe szanse i później idą ludzie i stawiają na przykład Barcelona, Bayern Monachium, nieważne czy płacą 1,18, czy 1,24, czy 1,27, czy 1,50. Dla nich to jest bez znaczenia, a to ci są lepsi, to gram to, ci to, ci to, ci to. Nie myślą, nie analizują, tylko idą i oddają pieniądze. I o to chodzi właśnie bukmacherom. Jesteście takimi niewolnikami, nie mówię wszyscy, tylko mówię o tej większości ludzi, takimi niewolnikami, którzy oddają pieniądze do bukmachera i mają jakąś z tego satysfakcję, bo mają przyjemność przed telegazetą, czy tam przed live scorem i patrzą na te wyniki, a jeden mi nie wszedł i tak dalej. Normalne i prawdopodobieństwo tego, że jeden nie wejdzie, a prawdopodobieństwo tego, że wszystkie wejdą, to jest tak znacząca różnica, że może ci przez całe życie jeden nie wchodzić, a nigdy kuponu nie trafisz. A nawet jak trafisz, to będziesz do tyłu i to sporo do tyłu. Chyba że zmienisz sposób myślenia. Sposób myślenia jest najważniejszy w tym, żeby znaleźć jakiś błąd, żeby zarabiać na bukmacherze lub po prostu nauczyć się nawet ode mnie, w jaki sposób znajdywać te błędy, ale przede wszystkim najważniejsze to nie wierzyć, tylko wiedzieć.
Między wiarą a wiedzą jest olbrzymia różnica. Żeby wiedzieć, trzeba rozumieć, trzeba zbudować sobie ten wniosek, a nie polegać na tym, że ktoś ci powie, albo samemu intuicyjnie wybieram to, co ja czuję i tak dalej, i tak dalej. I to jest oddawanie hajsu. Wszędzie, w cokolwiek będziecie grać, będziecie oddawać hajsy. Chyba że zaczniecie rozumieć i wiedzieć. Także tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam troszeczkę więcej czasu spędzonego na nauce, a mniej na przeżywaniu emocji. Trzymajcie się, hej.